Hej, witajcie! W dzisiejszym filmie zrecenzujemy jeden z najnowszych zestawów serii LEGO Star Wars. Zapraszam. Słuchajcie, tak jak mówiłem we wstępie, dzisiaj zrecenzujemy jeden z najnowszych zestawów z serii LEGO Star Wars na 2022 rok, a dokładnie będzie to akcesory pack o numerze katalogowym 40558, stacja dowodzenia żołnierza oddziału klonów, który to nawiązuje bezpośrednio do drugiej części Gwiezdnych Wojen, bo jak pewnie wiecie, w tym roku obchodzimy dwudziestolecie tego filmu, a więc wydaje mi się, że z tej okazji właśnie LEGO wydało ten zestaw. Ale myślę, że nie ma co się tutaj o nim rozgadywać, tylko ja biorę się za jego składanie i za chwilę do Was wracam ze szczegółową recenzją. Słuchajcie, zestaw mam zbudowany, no i co tu mogę dużo powiedzieć? Poza figurkami nie jest jakoś specjalnie wyjątkowo, więc pozwólcie, że najpierw skupimy się właśnie na tej ciekawszej części owego zestawu, czyli minifigurkach. W zestawie, jak już wcześniej wspomniałem, otrzymujemy trzy minifigurki, mianowicie jest to dowódca klonów oraz dwóch zwykłych szeregowych żołnierzy. I może właśnie od jednego z nich zaczniemy, bo pozwólcie, że omówię tutaj jednego, gdyż są oni zupełnie tacy sami. Jak widzicie, mamy bardzo szczegółowe nadruki na nóżkach, na torsie z przodu i z tyłu oraz na hełmie. Tutaj wydaje mi się, że hełm jest nieco inny od tego, które już otrzymaliśmy w serii LEGO Star Wars, także naprawdę fajnie to wygląda. No a pod hełmem oczywiście znajdziemy standardową głowę klona, która co prawda różni się trochę od tych wcześniejszych, gdyż jest nieco ciemniejsza, ale myślę, że bardziej dzięki temu przypomina właśnie klona, więc naprawdę fajnie. A jeśli chodzi o dowódcę, to różni on się tylko tym, że ma żółte rączki oraz nieco inaczej zadrukowany hełm. Poza tym jest zupełnie taki sam, czyli znajdziemy takie same nadruki z przodu na torsie, jak i z tyłu oraz na nóżkach. Pod hełmem oczywiście taki sam nadruk, jak już wspomniałem. No i jedynie on się jeszcze różni tym od pozostałych, że ma zwykły blaster, a ci dwaj szeregowi żołnierze mają nieco inny, lekko wydłużony. Jest to nowy element, który fajnie się prezentuje i ciekawie urozmaica nam ową broń klonów. A jeśli chodzi o budowlę tego zestawu, No a konstrukcję w owym zestawie mamy tak jakby dwie. Jedna jest to stacja dowodzenia, a drugie taki mały skład broni, od którego może zaczniemy, gdyż jest tu naprawdę fajny element w postaci slope'a z nadrukiem. Jest to zupełnie nowy klocek, gdyż nie kojarzę, by wcześniej się on pojawił, na którym znajdziemy naprawdę szczegółowy nadruk tutaj jakichś urządzeń nawigacyjnych lub czegoś innego. No i mamy tutaj oczywiście dwa blastery, które już się pojawiły wcześniej w zestawie bodajże z klonami z oddziału 501, czyli jest to ten dłuższy blaster, ale jeszcze takim dodatkowym przedłużeniem, jakby tłumikiem. I mamy tutaj ten blaster w postaci dwóch sztuk, także bardzo fajnie. A jeśli chodzi o konstrukcję samej stacji dowodzenia, to wygląda ona dosyć ubogo, wszak kiedyś pojawił się zestaw tejże stacji i prezentował się o wiele lepiej. Ale też tutaj możemy pochwalić, że są te same elementy nowe z nadrukiem w postaci dwóch sztuk. Mamy ten element z przodu i z tyłu. Po bokach znajdziemy również inne tutaj panele, ale ten element już dobrze znamy. No i co tu można powiedzieć jeszcze? Mamy antenę, tak jak to w stacji dowodzenia powinno być. Zmieści się nam tutaj jeden klon, choć na upartego możemy wszystkich upchnąć, ale trochę dziwnie to wygląda. No i tu po bokach oczywiście możemy zamknąć klapy tejże stacji i tak jakby zabezpieczyć naszego klona, żeby nikt tutaj nie wszedł. Także same budowle są dosyć słabe, ale możemy pochwalić tutaj te nowe elementy z nadrukiem, które w całym zestawie pojawiają się w trzech sztukach. Także dobre i to. Podsumowując, zestaw LEGO Star Wars o numerze katalogowym 40558 jest naprawdę fajnym zestawem. Mimo tego, że nie otrzymujemy tu jakiejś super konstrukcji, to trzy figurki zawarte w tymże zestawie wszystko nam rekompensują. Także dla fanów Gwiezdnych Wojen ja ten zestaw rekomenduję. Co prawda obecnie jest go trudno trafić, gdyż wszędzie, gdzie się pojawi, schodzi na pniu. Ale jeśli Wam się uda go zdobyć, to sądzę, że będziecie równie zadowoleni jak ja. A w dzisiejszym filmie to tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia.